O, patrz, wyszło.
No. Słuchajcie, drodzy przyjaciele, chciałbym się z wami podzielić.
Kochani, to niebywałe. Grzegorzowi coś się porobiło, bo chce się z nami podzielić.
No tak, chciałbym się z wami podzielić pewnym spostrzeżeniem.
To ja już myślałam, że masz coś dla nas.
No tak, mam spostrzeżenie. A może to już nawet jest refleksja?
A może to jest tylko zwyczajna konstatacja?
A może najzwyklejsze bicie piany?
Otóż, koleżanki i koledzy, nie będę dłużej owijał w bawełnę i obwieszczę wam moje spostrzeżenie. No więc zauważyłem ostatnio, że cierpię na notoryczny brak kasy.
To ciekawe, bo ja ostatnio doszłam do tego samego.
Ja też.
I ja.
No, nie cieszy mnie ta jednomyślność, bo nie będę miał od kogo pożyczyć kasy.
No cóż, niestety nasi rodzice nas nie rozpieszczają, ceny rosną, a nasze kieszonkowe jakoś nie bardzo.
Jak ja poproszę mojego tatę o kasę na kino, to on mówi, że za jego czasów za te same pieniądze chodził pół roku do kina.
I w ogóle za ich czasów to było cudownie i wspaniale i prawie nie musieli mieć pieniędzy, żeby się świetnie bawić.
Kochani, ale nie wydaje mi się, żeby z powodu braku kasy od razu popadać w depresję. Pieniądz ma to do siebie, że można go zarobić.
Jakbym słyszała moich rodziców.
Nie no, tu nie chodzi o to, żeby z powodu paru groszy wyrywać sobie rękawy. Tu trzeba ruszyć łepetyną i trzeba tak zrobić, żeby nie robić, a zarobić. O.
Kamil, to jest bardzo dobra koncepcja. Mało tego, bardzo mi się podoba. Tylko Kamil, powiedz, gdzie się to odbywa i już będę szczęśliwy.
Słuchajcie, pieniądze kochają sławę, a sława kocha pieniądze.
Cóż za genialne odkrycie! Sam do tego doszedłeś?
Nie, dowieźli go tam.
Tu się wcale nie masz czego śmiać. Zwracasz na siebie uwagę, stajesz się kimś i natychmiast za to ci płacą.
No cóż za prosta recepta. Najbardziej podoba mi się to stajesz się kimś.
Mnie też to się bardzo podoba. Tylko jest drobne ale. Jak?
Jak z takiego kmiotka jak ty zrobić osobę znaną i sławną?
Niekoniecznie ze mnie trzeba robić kogoś sławnego. Przecież wszyscy możemy być sławni. Po co na świecie różni ludzie biją różne rekordy? Dla sławy, a co za tym idzie dla pieniędzy. Jeszcze wczoraj jakaś grupka osób była zupełnie nieznana. Pomyśleli, pobili jakiś oryginalny rekord i natychmiast znaleźli się na czołówkach gazet na całym świecie.
Ja wiem, ty mówisz o Księdze Rekordów Guinessa.
Dokładnie o niej.
No ale jaki my byśmy mogli pobić rekord?
Jakikolwiek. Ważne, żeby był oryginalny i pobity.
Ja czytałem o takim dziadku, co sam zjadł cały rower.
Rower zjadł?
No?
Chyba coś ci się porąbało.
Ciekawe, jak poradził sobie z siodełkiem. Zjadł na raz, czy też na kilka posiedzeń?
No co wy, no. Wy myślicie, że ten dziadek usiadł sobie przy rowerze i wrąbał go jak leci? Przecież on go sproszkował i dodawał sobie do posiłków.
A może my też w ten sposób zjedlibyśmy coś, co jest niejadalne?
Moglibyśmy na przykład wsunąć oponę samochodową.
Oponę?
I może jeszcze zabić ją benzyną?
Nie, nie, bez zapijania. No jak taki dziadek mógł wrąbać jeden rower, no to my w szóstkę nie poradzilibyśmy sobie z jedną oponą?
Zależy jaką oponą.
A chociażby taką od tira.
Nie no wiesz, zjeść można, ale jak?
Jak, no trzeba to jakoś podzielić, rozdrobnić.
Już to sobie wyobrażam.
Nie no, przecież to jest bez sensu.
Co ty, Andrzej? Dobrze idzie.
No, dobrze idzie. Przez 5 lat będziemy ją piłować, jeszcze jej nie spiłujemy.
Andrzej ma rację, to bez sensu. Musimy ją tak pociachać, żeby było szybciej.
Bo inaczej zaczniemy jeść tę oponę dopiero w wieku tego dziadka, co zjadł rower.
Nie chcę zniknąć w szarym tłumie, wierząc, że coś się odmieni.
Ja bezczynnie tkwić nie umiem, od jesieni do jesieni. Chcę ostro grać i wygrywać, wtedy jestem szczęśliwa. Zawsze włączam się do akcji, nieobecni nie mają racji. Chcę ostro grać i wygrywać, wtedy jestem szczęśliwa. Wierzę, że za kilka lat zawojuję cały świat. Dla mnie nie istnieje klęska, ja uwielbiam smak zwycięstwa.
Jeszcze raz wam mówię, że nie damy rady przerobić tej opony na proszek.
A w całości to przecież już ustaliliśmy, że nie damy rady jej zjeść.
Nie no, zatrzymuje się w przełyku.
No ale słuchajcie, czy to my musimy ją zetrzeć na proszek?
A kto ma za nas to zrobić?
Przecież przerabiają stare opony.
Na nowe, ja to znam. Mój ojciec okazyjnie kupuje tylko takie.
No to też, ale przecież na pewno ktoś je rozdrabnia, ściera na proszek. Tylko musimy się dowiedzieć, kto to robi.
Ja myślę, że wulkanizator.
I co? My mielibyśmy poturlać tę oponę do wulkanizatora?
<laughs> No pewnie, że my, a nie krasnoludki.
Już to widzę. A na końcu okaże się, że owszem, tę oponę można zmielić, tyle że w zupełnie innym zakładzie i zupełnie innym mieście.
No i co z tego? Prześlemy oponę do innego miasta, sproszkują nam, wyślą z powrotem, no i sprawa załatwiona.
Widzisz, Agata, jakie to proste? Nam pozostanie jedynie powołanie zespołu konsumpcyjnego, który tę sproszkowaną oponę przyjmie i podzieli równo między wszystkich.
No. Ciekawe, ile tego będzie.
No, przypuszczam, że nie będzie tego mało.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Rany, tu jest sześć worków.
No sześć. Po jednym na głowę.
To straszne, no kiedy my to wszystko zjemy?
Nieważne kiedy, ważne, żeby zjeść. Wtedy nam uznają rekord.
Ale taki worek? Chyba nie dam rady.
Ale gdzie jest napisane, że musimy zjeść oponę akurat od tira?
Nigdzie.
No to może zjedzmy oponę od roweru.
Nie, nie, od roweru odpada. Przecież ten dziadek z Australii, jak zjadł cały rower, no to chyba z oponami.
No to może od hulajnogi.
A może od łyżworolek? Monika, przestań się wygłupiać.
Nie, wiecie co? Faktycznie 6 worków to jest jednak trochę za dużo. Może byśmy zjedli oponę od malucha. Wtedy będzie znacznie mniej. No, to jest dla nas bułka z masłem. Tyle to możemy zjeść na jedno posiedzenie.
No.
<laughs>
Dobra, wiesz co?
Ale wiesz co? Czym my to będziemy jedli?
<laughs> Nie no, bez przesady. Taką małą oponę to już naprawdę można zjeść.
Dobrze, w porządku. W końcu coś ustaliliśmy. Możemy zjeść oponę od malucha. Tylko jak ją będziemy jeść?
Chyba wszyscy razem, a nie każdy osobno w domu.
No oczywiście. Przecież to jest oficjalne bicie rekordu. Musimy to wszystko nagrać na wideo, mieć jakichś świadków, bo inaczej nic z tego nie będzie.
Czyli co, będziemy jedli tę oponę tutaj, u ciebie?
No na przykład u mnie. A propos jedzenia. Moja mama upiekła pyszne ciasto. Która pomoże mi je pokroić?
Ja bym chciała! Chodźcie, idziemy, jestem głodny jak wilk.
Nie chcę siedząc w kącie czekać, aż ktoś znajdzie mnie łaskawie. To jest droga zbyt daleka, ja w czekanie się nie bawię. Chcę ostro grać i wygrywać, wtedy jestem szczęśliwa. Zawsze włączam się do akcji, nieobecni nie mają racji. Chcę ostro grać i wygrywać, wtedy jestem szczęśliwa. Wierzę, że za kilka lat zawojuję cały świat. Dla mnie nie istnieje klęska, ja uwielbiam smak zwycięstwa.
Pyszne ciasto.
Nic a nic nie przypomina w smaku opony.
Dziękuję za komplement. Mamusia się bardzo ucieszy.
Słuchajcie, ale z tego co rozumiem, to my nie będziemy tej opony jedli bez niczego.
Oczywiście będziemy mieli do tego surówkę z kołpaków.
Grzesiu, a jak ty to sobie wyobrażałeś? Że weźmiemy łyżki, usiądziemy dookoła wora i będziemy wsuwać tę gumę jak płatki śniadaniowe? Przecież ten dziadek, co to zjadł ten rower, no to też dodawał sobie opiłki do różnych potraw.
Aha, to my to będziemy jeść z chlebem.
Z chlebem, z pasztetową, z zupą, z kompotem z rabarbaru, no nieważne. Ważne, żeby to jak najszybciej zjeść.
A ile łyżek dziennie?
No tyle, żeby się nie rozchorować.
To my możemy od tego się rozchorować?
Jak się przejesz, to objawy mogą być różne.
Ładną wersję nam tu przedstawiłeś. Zaręczam wam, że ja żadnej opony do ust nie wezmę.
Ani ja.
Nie no, dziewczyny, bez przesady. Andrzej tylko żartował.
Oczywiście skutki mogą być znacznie gorsze.
Nie, nie, koniec. Dajcie sobie spokój z tą oponą.
Otwarte!
Cześć.
Cześć.
A co to za grobowe miny? O, może gumę do żucia dla poprawy nastroju.
Nie!
Coś nie pasuje? Za mało miętowa.
Nie, nie o to chodzi.
A o co?
Chodzi o to, że to jest guma.
Nic nie rozumiem, pomimo tego, że mówisz w znanym mi języku.
No to ja ci to zaraz wytłumaczę. Wiesz, co to Księga Rekordów Guinnessa?
Tak.
No to my postanowiliśmy wpisać się do tej księgi. No i była burzliwa narada, mnóstwo pomysłów. No i tak jak ten dziadek, co sproszkował rower i dodawał go sobie przez tam jakiś czas do posiłków, no i zjadł go oczywiście, to my postanowiliśmy zjeść oponę.
Nie chcę w jedno siedząc w oknie, księcia z bajki wypatrując, licząc, że on gdzieś usłyszy, że tkwię tutaj, wyczekując. Chcę ostro grać i wygrywać, wtedy jestem szczęśliwa. Zawsze włączam się do akcji, nieobecni nie mają racji. Chcę ostro grać i wygrywać, wtedy jestem szczęśliwa. Wierzę, że za kilka lat zawojuję cały świat. Dla mnie nie istnieje klęska, ja uwielbiam smak zwycięstwa.
No, no, pomysł nie z tej ziemi. Od tego słuchania odeszła mi nawet ochota na gumę do żucia.
A czy my koniecznie musimy jeść oponę, żeby pobić jakiś rekord? Nie ma czegoś prostszego, żeby stać się sławnym?
Andrzej kiedyś zjadł rekordową ilość pączków. Ile zjadłeś?
Chyba 25 czy 26.
No to teraz na pewno wsunąłbyś ze 40.
Kochani, ja tak przypadkiem wiem, jaki jest rekord świata w jedzeniu pączków. 162.
Ile?
162 w 2 godziny.
Jeny, to ja się tego nawet nie podejmę w 2 tygodnie.
Słuchajcie, ale cośmy się tego jedzenia uczepili? No co to, innych rekordów nie ma.
Są i co chwilę je ogłaszają w telewizji. Ostatnio ktoś bił rekord, rzucając beretem na odległość.
Nie beretem, tylko klopsem.
Ja słyszałam, że beretem, a zresztą nieważne, rzucać można wszystkim.
Na przykład naleśnikiem.
Z dżemem.
Dlaczego akurat z dżemem?
Nie wiem, jak nie lubisz, to może być z twarogiem albo z cukrem.
Nie no, mi chodziło o taki naleśnik bez niczego, jeszcze nie zawinięty. Kto nim dalej rzuci?
To jest bardzo dobry pomysł.
No, rzeczywiście świetny. Nawet wiem, jak to będzie wyglądało.
Faktycznie, tak to bicie rekordu może wyglądać.
Ja myślałem, że wy sobie żarty robicie. Ale teraz ja widzę, że was naprawdę sieknęło z tymi rekordami.
Masz coś przeciwko?
No oczywiście, przecież to jest totalna amatorka.
Jaka amatorka?
No taka, że nie macie zielonego pojęcia, jak taka impreza powinna wyglądać.
Ale o jakiej ty imprezie mówisz?
No, kochany, żeby zorganizować coś takiego jak bicie jakiegoś rekordu i wpisanie go do Księgi Guinnessa, to trzeba mieć sponsorów, którzy całe to zajście sfinansują, zezwolenia, no i oczywiście zapewniony udział mediów, które to nagłośnią. Bez tych podstawowych rzeczy to jest jak zabawa w piaskownicy i na pewno nikt wam żadnego rekordu nie uzna.
Sponsorzy? Zezwolenia?
Tak, tak, kochani, bez tego ani rusz.
No to co my w takim razie możemy?
No, możemy na przykład pójść tam, gdzieśmy jeszcze dzisiaj nie byli.
To znaczy gdzie?
Do klubu, potańczyć.
No idźmy, co nam w tej sytuacji pozostało?
A mogliśmy być sławni i bogaci.
To przyszedł taki jeden i wszystko popsuł.
No właśnie, ja się zgadzam z Andrzejem. Przyszedł taki Mikołaj, zburzył wszystkie nasze plany. Mogliśmy być sławni, mieć